To będzie nagranie pod kryptonimem Krypton. A dokładnie właśnie Szymon, nasz operator, testuje taki statyw naramienny. Obok mnie Bartosz Mnich, Foton Kalisz.
Witam.
No, co roku odwiedzamy wasze stoisko, co roku coś nowego. Teraz na początek powiedzmy sobie w ogóle, co tutaj można zobaczyć, jakie macie nowości, jakie ciekawostki.
Oczywiście tradycyjnie prezentujemy całą naszą ofertę, to znaczy statywy naramienne, między innymi jeden z takich kolega właśnie używa. Oprócz tego krany kamerowe, które prezentowaliśmy wcześniej, oraz slidery Kameleon z systemem Slide Control, które pierwszy raz pokazaliśmy w zeszłym roku. W zeszłym roku klienci, oglądając slidery, pytali się o możliwość instalacji jakiegoś systemu zdalnego sterowania do tych sliderów. Obiecaliśmy, że taka możliwość będzie i w tym roku na targach dotrzymujemy słowa, prezentujemy zestaw sterujący Varanus.
Ale o tym za chwilę, tak? O tym za chwilę. No dobra, te wszystkie produkty, które tutaj są, to są wasze pomysły i plus adaptacja tego, co jest na rynku, żeby ten system zgrywał się już z tym, co fotografowie czy filmowcy mają.
Zgadza się. Myślę, że taką naszą dobrą, silną stroną jest to, że mamy bardzo dobry, bezpośredni kontakt z naszymi klientami, którzy bardzo często nam opowiadają, co się dzieje na rynku i przede wszystkim jakie mają potrzeby, co się zmienia w ich pracy, jakich nowych rozwiązań poszukują. Jest to nieocenione, jeżeli jest się producentem sprzętu wideo.
Mhm. No dobra. Co jeszcze możesz nam pokazać, żebyśmy nie szli do tamtego sprzętu, bo o nim będziemy troszkę więcej za chwilę mówić. Kran, który pokazywaliśmy w ubiegłym roku, tak?
Tak jest. Jeżeli chodzi o konstrukcję kranu, niewiele się zmieniło, ponieważ właściwie nic się nie zmieniło, ponieważ jest to konstrukcja bardzo udana. Mogę tylko dodać, że minął rok, w związku z czym możemy spojrzeć na to w zupełnie inny sposób przez doświadczenie naszych klientów, którzy korzystają z tego sprzętu, są bardzo zadowoleni, dostajemy masę bardzo pozytywnej informacji zwrotnej.
Dzisiaj mam z kabelkiem dużo problemu, proszę Państwa. Okej, czyli kran się sprawdził. A jak slidery, które też w ubiegłym roku wprowadziliście, jak tutaj jakieś ulepszenia, coś klienci zgłaszali?
Nie chciałbym wpaść w przesadny samozachwyt, ale trudno nam będzie, ponieważ też dostajemy masę bardzo pozytywnych opinii. System Slide Control, który zaprezentowaliśmy w zeszłym roku, bardzo, bardzo się podoba. Generalnie jest to urządzenie przede wszystkim jest użyteczne i proste w obsłudze. To jest najważniejsze. W swojej pracy twórca musi pamiętać o bardzo wielu rzeczach. Sztuka filmowa wbrew pozorom nie jest łatwa. Urządzenia, których filmowiec używa, nie powinny tego komplikować, powinny to ułatwiać i zawsze staramy się o tym pamiętać. Slider jest kwintesencją tej filozofii.
Mhm. Dobra, no tutaj jest taka fajna tabliczka, zapytaj o rabat targowy. To żeby zachęcić jeszcze tych, którzy jutro po południu czy w sobotę mogą się pojawić na targach, na co macie rabaty, na co mogą liczyć tutaj odwiedzający?
Rabaty są na wszystkie nasze produkty. Zachęcamy przede wszystkim do tego, żeby przyjść na nasze stoisko, zobaczyć to, co mamy do zaoferowania i zapytać o rabat targowy.
Okej, proszę Państwa, to ta krótka relacja na razie tak ogólna ze stoiska, a jeszcze na pewno pogadamy sobie o tym, co w tym roku nowe i ciekawe.